Obecność krzyża pod Pałacem Prezydenckim ściąga zarówno zwolenników, jak i przeciwników umieszczenia w tym miejscu symbolu tragedii narodowej, jaką była katastrofa w Smoleńsku. Podobnie jak inne tragedie, i ta jest bezwzględnie wykorzystywana politycznie, po to głównie, by ośmieszyć i osłabić konkurencyjną frakcję. Na szczęście większość obecnych pod krzyżem to ludzie pamiętający, dlaczego ten krzyż został postawiony.
Ta sprawa ma oczywiście swoją, swoje polityczne odzwierciedlenie, ale, ale to jest sprawa tego typu, że, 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 że ci ludzie są we własnym kraju wyśmiewani, opluwani, uważa się, że powinni wymrzeć jak dinozaury.
Czy jest pan za aborcją do sześćdziesiątego piątego roku życia?
W ostatnich dniach pojawiła się spora grupa specjalistów od obrażania, kpin i docinków. Grupa ta jest bardzo aktywna, tak jakby chciała zapracować na dobre pensje.
Gotowi jesteście Państwo, to śpiewamy. To był maj, pachniała Saska Kępa szalonym zielonym bzem. To był maj, gotowa była ta sukienka, a noc się stawała dniem. Już zapisani byliśmy w urzędzie, białe koszule na sznurze schły. Nie wiedziałam, co ze mną będzie, gdy w tamtą podróż spojrzałam z nim. Małgośka mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy, a głupia Małgośka tańczy z nim.
Wszelkiej pociechy zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami.
Ponownie Warszawa, Krakowskie Przedmieście, za nami krzyż. Ten znak pozwolił nam w tej chwili, że naród podnosi się z kolan.
Otóż zaistniała taka sytuacja, że chciałbym za pośrednictwem telewizji, tej właśnie niecenzurowanej, przekazać akcję. Akcję, która powinna ro-, ro-, rozejść się po całym świecie, po całej Polsce. Chcemy nawiązać do słów Jana Pawła drugiego, największego Polaka. Jan Paweł drugi na Krzeptówkach mówi: brońcie krzyża, od Giewontu po Bałtyk. Bardzo was proszę, rodacy, dołóżcie się coś do, do tej sprawy. Brońcie krzyża, brońcie wszystkich krzyży w Polsce. Otóż w tej chwili mamy taką sytuację, że z jednej strony lud Boży, naród na ulicy, z drugiej strony nie do końca polski episkopat, a pośrodku krzyż. Co mamy robić? Wybierać dobro. Zło, dobre zwyciężać. Otóż chciałbym jeszcze z tego miejsca coś powiedzieć, bo jest bardzo ważne. Tutaj T V N dwadzieścia cztery kontynuował swój program Fakty po faktach. I zapisane w internecie zostało tylko połowę tego wywiadu, jaki tu został dokonany. Wycięto całą część, która mówi jasno, krytycznie o tym, że po raz pierwszy w życiu widziałem, że w, w asyście ZOMO, ROMO, HOMO i różnych służb księża przychodzili tutaj po to, żeby wynosić krzyż. Na przekór narodowi, na przekór Kościołowi, na przekór historii. Jeszcze jedna rzecz, która została wyeliminowana z internetu. Otóż wielki apel do prominentnego działacza S L D Iwińskiego o to, żeby dnia dziesiątego sierpnia bojówki i jednocześnie młodzieżówki S L D poniechały tej haniebnej akcji podążania do konfrontacji w dniu katastrofy. To jest największa hańba, jaką możemy sobie wyobrażać, żeby struktury partyjne dążyły do konfrontacji na bazie katastrofy smoleńskiej.
Czy było oświadczenie w ogóle episkopatu Polski?
Ale wie pani, nie, nie było.
Dlaczego się ukrywają?
Kościół się nie odzywa.
Dlaczego się ukrywają?
Pani, proszę się zapytać konferencji episkopatu, czemu się nie wypowiadają.
Ale przecież episkopat powiedział, że nie podpisał takich rzeczy.
Bo episkopat nie podpisywał, tylko archidiecezja warszawska.
Ten krzyż zaniosło do kościoła. Tak. Teraz dopiero nie wiadomo, co tam e, społeczeństwo, e, jak będzie się zachowywać, tak. Jak ten krzyż tam będzie. Czy nie zechcą go przenieść z powrotem.
O.
E, a jak tutaj nie, drugi postawią, znowu zrobią, to mogą e, nie tam, to tam postawią. Słuchaj pan, no to tam tutaj by musieli policję stale trzymać, żeby ludzie nie ustawiali ten zabiorą drogi, a, albo będą układać ze zniczy krzyż z tamtej strony, albo z kwiatów będą układać krzyż.
Tak będzie. Tak pewnie będzie. Tak pewnie będzie. Nie, no to mówię, to tego krzyża,
I, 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 no i, i to głównie to jest problem tym, że nawet ten krzyż ze zniczy ułożony tam, on będzie duży, bo każdy sobie dołoży, kwiaty dołożą, to tutaj te delegacje z tych okien będą pytać, panie prezydencie, co tam ci ludzie tam robią naprzeciw, co to, kto to jest?
tego krzyża nie wymarzą.
No będzie musiał im powiedzieć, y, y, dyplomatom, co to jest, nie?
Ma pan rację, tak?
I to będzie wieczne.
Trzeciego wydarzył się praktycznie cud. Ksiądz Małkowski dziwnym trafem przyszedł do nas. Nie będę panu całości tłumaczył. Ksiądz Małkowski po tym, jak mnie błagał, prosił, żebyśmy obronili ten krzyż, ja mu powiedziałem, tak, ten krzyż będzie, obronimy go, zrobimy wszystko, że ten krzyż zostanie. Ksiądz Małkowski dziwnym trafem przyszedł tu, trzeciego, przyszedł tu, obrócił się, podeszłem do niego, objąłem go i powiedziałem mu, krzyż został, obroniliśmy. Ścisnął mnie mocno i powiedział tak, jest krzyż. Ja mu powiedziałem, proszę księdza, tak jak osiemnastego czerwca obiecałem księdzu, że zajmie pan zaszczytne miejsce swojego przyjaciela. Dokończy ksiądz dzieła to, co zapoczątkował ksiądz Jerzy. Dokończymy tego dzieła także Ani Walentynowicz. Ksiądz będzie naszym kapelanem. Tak księdzu powiedziałem. Ksiądz wtedy wcisnął mnie mocno, powiedział tak. Chcę być waszym kapelanem. Będę waszym kapelanem. Po chwili podeszliśmy tu. Dziewczyna powiedziała, proszę księdza, czy mógłby ksiądz poświęcić ten krzyż? Małkowski powiedział, tak chwilę takiego zachwiania, mówi tak, ale nie mam wody, ale mówi, poświęcimy wodę, przynieście jakąś wodę. Po chwili chłopak wyjął plastikową z napisem i mówi, tu jest woda święcona. Ksiądz Małkowski sekundy nie zastanowił się, wziął, poświęcił krzyż, poświęcił nas. Odmówiliśmy modlitwę. Powiedział, pomódlmy się za kolejne ofiary zbrodni katyńskiej w Smoleńsku.
A oto jest rezime polskiej historii. Katyń, kula, krzyż i wspomnienia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku.
To wszystko spowodowało, że tu stajemy na krakowskim Przedmieściu przed krzyżem i pamiętamy o naszej tożsamości, o historii, o, bez, o barbarzyństwie okupanta. Jednocześnie zastanawiamy się nad tym, co będzie z Polską. Polska bez krzyża będzie nikczemną. Tylko pod tym krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem.
Tak, jest pani dziennikarzyną. Co pani kończyła do ten?
No widzi pan, no to ja się jej wytłumaczy.
Ja pani powiem. Uniwersytet Tak.
Podczas, ale co oczywiście, że tak.
Y, szkołę medialną ojca Tadeusza Rydzyka.
Nie, chciałabym ustalić.
Wzrastająca agresja podejrzanych osobników przybywających pod Krzyż Smoleński każe przypuszczać, że w najbliższych dniach, może już dziewiątego sierpnia, szykuje się prowokacja.
Które pomagają Polakom przygotować się należycie do tego, co tutaj będzie.
Wydawca Telewizji Narodowej w internecie doktor Eugeniusz Sendecki przewiduje ciekawy scenariusz już w najbliższych godzinach.
Proszę Państwa, wydaje mi się, że wieczorem dziewiątego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku powinniśmy tutaj być uzbrojeni w kamery.
dziewiątego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku w Warszawie w godzinach wieczornych jest zapowiedziane, że jacyś ludzie mają usunąć krzyż. Dosyć ciekawa sprawa, ponieważ jest to zapowiedź, że ktoś wtargnie na teren pierwszej części dziedzińca Pałacu Prezydenckiego i dokona zaboru mienia. Przypomnę, że krzyż jest własnością harcerzy i współwłasność ma Kancelaria Prezydenta R P. Ciekawie to wszystko wygląda. Natomiast przypomnę, że na terenie miejskim leżą inne krzyże, też są własnością różnych osób. Między innymi kolejny krzyż postawiony przed Pałacem Prezydenckim jest wyrzeźbiony przez Bartłomieja Kurzeję i sam go tam osobiście zaniosłem. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Z punktu widzenia prawa formalnie jest to zabór mienia.